Witamy. Dzisiaj wykonamy zadanie
pod tytułem Tlenowa piana wulkanowa.
Do tego doświadczenia są potrzebne drożdże, woda i woda utleniona.
Czy ktoś kiedyś z Was miał ranę?
A czy rodzice polewają naszą ranę?
Wodą utlenioną!
Wiecie, co to jest woda utleniona, jak ona działa? Woda utleniona to jest taka woda, która ma bardzo dużo tlenu. Pokażemy, jak taka woda utleniona działa. Dziś potrzebne nam drożdże, ale co to są drożdże? Drożdże to są takie grzyby, które używamy do pieczenia ciast albo chleba.
Wsypujemy
3 łyżeczki drożdży do buteleczki. Wlewamy zwykłą wodę do butelki.
Ile? 3?
Nic. Nic, nic. Obserwujemy.
Nic.
Nic się nie dzieje. Wodę utlenioną. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3. Obserwujemy.
Teraz już widzimy, jak woda utlenowa na nasze rany. Woda
Woda utleniona oczyszcza nasze rany.
oczyszcza nasze rany z bakterii.